Ła!
Zamykaj, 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 zamykaj.
Już tak to być zrobione. Jest bedrocka wkładu.
Dobra, ja jestem ochroniarzem, ja jestem ochroniarzem.
No dobra.
No dobra, Ber będzie ochroniał, jak będzie próbował uciec, to, to będzie, to będzie go bił.
Dobra, no to Paweł mów.
Dobrze, no to teraz tak. Był, był to zwyczajny dzień, jak zwykle maltretowaliśmy Okulkę, jak, jak faląc mu dom i tak dalej.
Tak.
I nagle zauważyłem, że w jego, że, że stoi sobie nad dziurą, co nie?
Mhm.
Stoi nad dziurą taką w jego takiej wieży. I patrzę, tam jest jakaś, tam jest jakaś y, skrzynia. Otwieram, a tam tak, beacony, kurde, cała skrzynia full diamentowych setów, jakieś inne z, k- te rzeczy.
Oj.
Ja, ja se myślę tak, proszę, halo, o co tu chodzi? Przecież, oku, przecież Okulka jest taka biedna, że nawet go nie stać na, na chleb, no to... I, i, okaz i a po drugie nie widział nigdy na życiu Withera tutaj, jest skąd ma beacona. Okazuje i powiedział on, że połowę, że tutaj, że część, że część ukradł, a część wziął z Game Moda. Więc tutaj...
Dobrze, rozumiem, teraz prosiłbym drugiego oskarżyciela.
A.
E, także jestem drugim oskarżycielem. Okulka to złodziej ogółem.
On...
Ukradł nam bardzo dużo e, itemów.
Kurwo gruba.
Prawda.
E, i- I to tyle z mojej strony.
Dobrze, teraz trzeci jest Szałek, gruba się.
Co?
Szałek!
O, dzień dobry.
Jak, Paweł? Myślisz, że jaki wi- wyrok
O, mów.
No to ja sobie tak
będzie?
Śmierć!
Śmierć?
przechodzę sobie obok domu kozy, bo chcę iść do
Też tak sądzę.
Ej, Kuska się ucieka!
śmierci.
Nie zabijaj go!
Nie.
Ale on ucieka, no jak ja mam go ten... Jak...
No nie zabijaj go!
No weź nie uciekaj, bo dostaniesz bana, no.
Jak dostanie?
Zamykaj, zamykaj, zamykaj. Weź to zamknij tutaj.
Dobra, we, poczekaj, to ja się podbuduję.
Zamknij to, szakal.
Ja wyjdę, ja wyjdę, ja wyjdę, o coś. Nie to się do mnie.
Dobra, jest. Możemy kontynuować.
Wracając, szak, szakal, szakal mównica, potem zostanie to zmienione na tego, no to.
Dobra, szybko, szybko, bo on zaraz znowu ucieknie.
I'm save, no.
Sobie przechodzę obok domku kozy, nie?
E.
Tak.
Patrzę pod domkiem kozy, jest stado misiów polarnych, a po tym stadu misiów polarnych są klipery. Sobie przechodzę i te klipery zaczynają wszystkie wybuchać.
Ale tu my mówimy o jego winie, czyli tego, jego...
Ale on ukradł to z kreatywa te klipery, bo stwierdził, że potrzebuje gunpowdera.
Dobra, no to teraz tak, no to panie sędzio, proszę powiedzieć werdykt, a ja wykonam e egzekucję.
Dobra, poczekajcie. Yy, werdykt jest taki, że Kuska, popełniając tyle zbrodni drastycznych bardzo dla całego serwera, yy, oznajmiam, że oznajmiam, że Kuska zostaje skazany na śmierć, więc możecie go spalić na stosie.
Śmierć, na śmierć! Czekaj, T P, no, no kurde, bo on się cały czas tepa tutaj.
Nie bij, nie zabijaj, nie zabijaj!
Jezu Chryste.
Kurde.
Spanujcie go po prostu, będzie
Go,
I palcie, i
łatwiej.
spalić go.
palcie, i palcie. Nie wiem, koza, ty nie umiesz się bawić, czy co?
No sprawa.
Koza, jeszcze raz się tepniesz, masz bana z całego serwera.
O, na zawsze. Jeszcze raz, jeszcze raz. Nawet nie ma, nie, nawet nie próbuj się odbudowywać.
Kurde, do niego się cofnąłem zamiast do siebie.
Ja debil.
Dobra. Uwaga, trzy, dwa, jeden.
Czekaj, nie, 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 czekaj, czekaj, nie, czekaj, nie, nie.
Tak, tak. Obydwu to.
O, dzięki.
Do gazu z murzynami.
No tak.
O.
<laughs> Oj.
Dobrze, dobrze.
Zwycięstwo!
Uuu.
Dobra, pięknie.
Uuu. Hurra, hurra.
Niech żyje sprawiedliwo.
Teraz oddawać moje itemy.
Nie.
Ty miałeś itemy?
Tak, moje itemy. Moją klatę,
Jakie?
Kupić czy głupi?
wszystko.
Ja mówię, że
Całą zbroję oddawać.
Ja.
No nie, umrę.
nie miałeś zbroi.
Chciałem wytłumaczyć, to jest z tego, patrzcie.
I nie zniszczcie, bo to jest takie fajne, to jest takie fajne. Z, z, ugaście.
Yy, beacon, y, tak, z Game Moda. Yy, tamte itemy to wzi- wzi- wziąłem level i po prostu y, zwykłe
Wszystko z game mode.
No wziąłeś level tego, z kreatywa.
te w tym. Tak.
Był enchanted tylko, który był zdobycia w tym.
I se ulepszyłem i co?
Ja.
End City.
I to tyle.
Może elytrę jeszcze miał.
O to tyle, no.
Koza.
Czyli
Nie, nie
Ej, nie,
połowę.
miałem.
zapomin nie zapominajcie, że jest, że jest
Koza.
Co?
Ender Chest.
Yy, ja ci oznajmiam, że